Witam wszystkich, dzisiaj przetestujemy sobie nową bazukę pod nazwą Kanonada. Tak jak zawsze na początku porównamy sobie tą broń z inną. Tutaj porównamy ze standardową bazuką. Kanonada prezentuje się w ten sposób. Jak widać, obrażenie na sekundę ma większe. I to zdecydowanie większe od zwykłej bazuki. Standardowe obrażenia ma mniejsze i to sporo mniejsze. Tutaj szansa na trafienie krytyczne, ja ją robiłem pod obrażenia, ale zaraz o tym wspomnę. Mm, tutaj mają taką samą wartość, ale tutaj taką zmianą, która wyróżnia kanonadę na tle wszystkich innych bazuk, jest właśnie szybkostrzelność i pojemność magazynka. Szybkostrzelność to jest trzy i pół sekundy, czyli naprawdę ogromna. W porównaniu do bazuki no jest to zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Pojemność magazynka jest osiem do jednego, gdzie bazuki no zazwyczaj mają jeden pocisk. Zasięg jest za to mniejszy, dwa razy mniejszy. Trwałość jest o jedną trzecią więcej u kanonady, więc będzie po prostu dłużej, będzie po prostu można dłużej z niej korzystać. Czas przeładowania tutaj większy jest po stronie kanonady, ale za to no, mamy większy magazynek, więc ten czas przeładowania nie będziemy cały czas korzystać z tego, tylko no osiem razy rzadziej tak naprawdę niż przy bazuce, tutaj porównując tą statystykę. Uderzenie zdecydowanie mniejsze przy kanonadzie, ale to właśnie chodzi, o to właśnie chodzi z tą bazuką, że to nie jest standardowa bazuka, tylko to jest tak jakby karabin. Mamy dużą szybkostrzelność, dużą pojemność magazynka jak na bazukę. Zasięg mamy niski, więc to będzie raczej broń służąca do bliskiego zasięgu, do jakichś obozów, czyszczenia dużych grup mobków, z czego jeszcze tutaj mamy bonus po trafieniu pociski eksplodują odłamkami, zadają czterdzieści procent obrażeń na obszarze stożka za celem. No, czyli jeżeli trafimy jakiś cel, to wtedy za plecami, tutaj jak dobrze czytam, posypią się odłamki, które jeszcze zadadzą czterdzieści procent obrażeń na obszarze stożka. Przechodząc do perków tej broni, ja zdecydowałem się na trzy razy obrażenia, szybkość przeładowania i żywioł fizyczny. Tutaj tą broń można zrobić tak naprawdę na dwa różne sposoby. Można to zrobić tak naprawdę na trzy razy obrażenia, tak jak ja, lub dać sobie tutaj wskaźnik na pierwszym slocie i tutaj na przykład obrażenia krytyczne. I na tym ostatnim zostawiamy obrażenia lub możemy tutaj zastosować jeszcze siłę uderzenia, jeżeli ktoś by chciał, ale preferowałbym raczej obrażenia niż tą siłę uderzenia, bo ona no nie jest zbytnio istotna w tej broni. Mm, także tak prezentują się te perki, ja będę grał pod obrażenia i tak zaprezentuję Wam tą broń, więc przejdźmy do testu praktycznego. Na starcie powiem, że nie miałem żadnych bonusów do bazuk, jeżeli chodzi o premię bohatera. Bazuka według mnie prezentuje się specyficznie. Na ogromny plus zasługuje jej trwałość, broń jest naprawdę o wiele bardziej wytrzymała w porównaniu do zwykłej bazuki i to widać. Jeżeli chodzi o obrażenia, prezentują się one tak jak na filmikach, są po prostu średnie. Szczerze to lepiej strzelało mi się ze zwykłej bazuki, ale broń ma swoje plusy, takie właśnie jak trwałość, jest bardzo szybko strzelna, tylko że raczej polecałbym stosować na słabszych mobkach, na jakąś dużą grupę słabszych mobków, nie na gruchotaczu, bo e, Bo na gruchotacza ta, ta bazuka jest po prostu słaba i, i się marnuje, nie wykorzystuje swojego potencjału. Także e, fajnie się z niej robiło obozy, storm chesty, jest naprawdę przyjemna do grania. E, można zrobić z jednej bazuki z dwa, trzy obozy i ta broń się nie zmarnuje, tak jak wiemy, no ze zwykłej bazuki no jeden obóz zrobimy i ta broń jest po prostu rozwalona. Także jeżeli komuś zależy na materiałach, jeżeli szkoda komuś materiałów na te zwykłe bazuki, czy tam na pomocnika Mikołaja albo na niszczyciela tam, może zdecydować się na tą broń. Mm, czy warta jest kupna? Mm, oczywiście, tak jak każda broń w sklepie, która jest dostępna za gold, jest warta kupna, dlatego polecam, warto ją kupić, ale czy ulepszyć? No, na to pytanie już musicie sami sobie odpowiedzieć. Także to by było wszystko w tym filmiku. E, Broń oceniam pozytywnie, choć spodziewałem się czegoś lepszego. Szczerze to myślałem, że ta broń będzie mocniejsza, ale jest i tak mimo wszystko przyjemna do grania. Także to było na wszystko w tym materiale. Jeżeli ktoś chciałby mnie wesprzeć, możecie mnie wesprzeć w sklepie kodzikiem S I D D cztery. Będę ogromnie wdzięczny, jeżeli ktoś zdecyduje się wspierać moją osobę. Także to było na wszystko w tym materiale i trzymajcie się do następnego.